Witam, dzień dobry. Ostatnia prezentacja na dzisiaj. Słuchajcie, fenomen. Fenomen. Miałem w tym miesiącu około 3 intruderów. 3. Bordowy, zielony i taki fioletowy. Wszystkie 3 sprzedały się dosłownie na pniu i kolejna decyzja po ilości telefonów na tego zielonego, którego ostatniego miałem, czy tego bordowego. Szukamy następnego intrudera. No i mamy. Mamy intrudera <laughs> 2.1 rok, odkupiony od malarza. Nawet mamy zdjęcia tego faceta, jego jakieś tam na stronę podał nam, jak można zobaczyć jego portrety, które narysował. I motocykl, słuchajcie, z przebiegiem 8000 kilometrów. Nasz rekordzista. Miałem piękne intrudery. Najładniejszego sprzedałem tutaj w okolicy chyba Nowego Miasta. Pozdrawiam serdecznie pana, który kupił ode mnie bordowego intrudera. Określałem go stan jako nowy. Miał 40 tysięcy przebiegu. No ale ten intruder, który dzisiaj do nas dotarł, to jest po prostu poezja. Kompletna dokumentacja, motor serwisowany, motocykl praktycznie nieużywany. Pan troszeczkę taki dziwny, no ale no jak to każdy artysta, powiedzmy. Wstawił ten motocykl 2 lata temu do serwisu i postanowił, że proszę mi go przygotować do dalszej eksploatacji, czyli wymienić co trzeba. Wymienione zostały opony na zupełnie nowe i zostało zrobiony serwis układu paliwowego. Motocykl nie ma ryski, nie ma zadrapania, jest to stan typowo kolekcjonerski. Może bym poprawił dwie rzeczy, ale myślę, że dla miłośników Intrudera, dla niektórych bym mógł to tak naprawdę według ich zepsuć. Ponieważ co bym zauważył, to bym przepolerował na nowo zawieszenie ze względu na to, że już ma takie drobne kropeczki. Po wypolerowaniu będzie wyglądać dosłownie to zawieszenie tak, ale koneserzy tego motocykla mogą mi zarzucić, że jest to profanacja, więc nie robię tego. Motocykl nie ma grama śniedzi, grama rdzy, żaden element chromowany nie ma łuszczenia się takiego pryszcza powiedzmy na lakierze. Tylnia obręcz koła nowa, przednia obręcz koła nowa, dodatkowo motocykl 8000. Stan typowo kolekcjonerski. Poprzedni zielony sprzedał się na pniu, więc myślę, że ten nie będzie długo stał. Opona z przód, sami ocencie. Motor nie był nawet czyszczony, podawany jakikolwiek, nie wiem, zabiegowi upiększania go do sprzedaży. Po prostu jest fenomenalny. Zobaczcie, jak wyglądają te przewody. Zakładam, że olej w silniku też jest nowy, ale to potem zweryfikujemy.
Piękna maszyna, bez żadnego odprysku, bez żadnej wgnioteczki, bez żadnego zadrapania, z przebiegiem fenomenalnym. Kanapy, wszystko oczywiście fabryczne, dołożone jakieś takie podwyższenie do oparcia, kompletna dokumentacja, książka serwisowa, instrukcja obsługi, jakieś inne dokumenty, zdjęcie pana artysty, który tutaj się, który był właścicielem poprzednim. To jest woda, słuchajcie, tu jest woda, tu nie ma nic, ponieważ motor świeżo dosłownie zrobione, zrzucony tak naprawdę z lawety i robione ogłoszenie. Nawet, słuchajcie, tutaj jest ta klapka, która zakrywa akumulator, ta plastikowa, ona na tym motocyklu jest. Dodatkowo założone przedłużki dla pasażera, jeżeli widocznie ktoś miał może długie nogi i bardziej to pasowało. Ten element nawet pod tablicą rejestracyjną to wygląda zupełnie jak nowy. Opona tylnia, nowencja, zobaczcie, kreska do samego końca, tarcze fabryczne, zero zużycia, żadnego, dosłownie. Zobaczcie, jak amortyzatory wyglądają. Tu jest wszystko na tym motocyklu jak nowe. Nie ma sensu tutaj jakby rozdrapywać tematu, drążyć bardziej temat. Wszystko na motocyklu jest zupełnie jak nowe. Nie ma drobnej ryski, drobnego zadrapania. Każda śrubka, zobaczcie, jak tam wygląda to wszystko. Naklejeczka jest fabryczna. Stan jest kolekcjonerski motocykla i myślę, że w muzeum jak najbardziej mógłby ten motocykl spocząć. Kluczyki, komplet wszystkich kluczyków, kluczyki do blokowania w główce ramy, karta kodów tutaj jest z numerkiem i pełna, kompletna dokumentacja na ten motocykl. No wszystko, co byście sobie wymarzyli, to co pan dostał z serwisu, ja wam przekażę i wszystko mam. Gumy, zero zużycia. Naprawdę motocykl jest typowo kolekcjonerskim stanie. Cena będzie też adekwatna do stanu tego motocykla. Na pewno nie będzie to cena okazyjna oczywiście, no bo jeżeli ma być coś kolekcjonerskie, a już widziałem, że na tamten motocykl zielony było mnóstwo telefonów, ten jest jeszcze ładniejszy, tamten miał 12 tysięcy, ten ma 8, to jest w ogóle ewenement na taki motocykl i myślę, że każdy, kto będzie chciał, będzie miał chęć zakupu tego motocykla, to będzie go oglądał, myślę, że minutę. Zresztą ten filmik, te zdjęcia, które ja wstawię do ogłoszenia, będą chyba wystarczającym, żeby podjąć decyzję. Gwarantuję kolekcjonerski stan motocykla bez najmniejszej drobnej ryseczki na motocyklu, żadnej zużyć. No i wygląd motocykla powala, dosłownie powala. Mnie naprawdę takie motocykle doprowadzają do szału, bo 25 lat motocykl, który wygląda jak nowy, niebywałe, a jednak możliwe. Co więcej, motor mogę wysłać w dowolne miejsce w Polsce. Koszt transportu tego motocykla zakładam, że jest to między 650 a 700 zł. Mamy kuriera takiego Nikodema, który przewiezie każdy motor po Polsce bez żadnych problemów, bez żadnych tutaj uszczerbków, że coś mogłoby się motocyklowi stać. Zobaczycie motocykl na miejscu, podejmiecie decyzję, tak, biorę, kupuję, to ten motocykl, na który czekałem, Płacicie gotówkowo u niego po oględzinach motocykla i temat załatwiony. Możemy oczywiście sprzedać motocykl w systemie ratalnym, też nie stanowi to dla nas jakiegoś problemu. Każda forma jest dla nas bezproblemowa. Może być gotówka, może być przelew, może być system ratalny, nie stanowi to problemu. Motocykl może nie dzisiaj, może jutro znajdziemy na OLX-ie, na Otomoto, miejscowość Iława. Wpiszcie w zakładce Otomoto, tam będzie 35 zdjęć, miejscowość Iława i ten Intruder VS 1400 Wam się tam wyświetli. Jeśli nie, to na OLX-ie wbijcie miejscowość Iława i też Wam się tam wyświetli prezentowany przeze mnie tutaj motocykl. Gwarantuję kolekcjonerski stan tego otóż pojazdu. Dostaniecie zdjęcie nawet pana, który był poprzednim właścicielem. Możecie próbować nawiązać z nim kontakt. Nie stanowi to dla nas problemu. Wszystko, co możliwe, przekażę. Wszystko, co możliwe, co wiem o tym motocyklu, Wam powiem. Mamy zdjęcia również z dnia zakupu tego egzemplarza, także też mogę Wam podesłać, jeśli chcecie. Nie stanowi to dla mnie żadnego tutaj problemu. Motocykl wzorcowo utrzymany. Telefon do naszej firmy w Iławie to 500 134 533. Znajdziecie nas, tak jak wspomniałem, na Otomoto i na OLX-ie. Otworzymy jeszcze z ciekawości tutaj zbiornik, który wygląda w środku jak nowy. Komplet kluczyków, no wszystko, słuchajcie, wszystko to, co serwis dał panu w momencie zakupu, ja wam tutaj przekażę. Nie ma grama nawet, słuchajcie, no tutaj z tyłu zobaczcie, jak te przewody wyglądają. Nie ma grama dosłownie najmniejszej ryseczki. Jak te tutaj przewody olejowe wyglądają, po prostu fenomenalny stan motocykla. Żeberka silnika, wszystko jest wzorcowe na nim. Ja spróbuję odkręcić jeszcze korek oleju. Z samej ciekawości, czy jest świeży, czy nie jest świeży. O, udało nam się. Możemy spojrzeć. Nie wiem, czy tam jest miarka. Jest miarka. No to olej, no nie mam pytań, nie widać go praktycznie na miarce, czyli jest zupełnie nowa oliwa nawet w tym motocyklu. Zresztą ja spojrzałem na filtr, że nie ma żadnego odprysku i wygląda zupełnie jak nowy, więc zakładałem, że też i będzie tu nowe. Zobaczcie, jak te klemy, jak te tutaj opaski, to wszystko jest po prostu na tym motocyklu nowe. Także Intruder 1400 w firmie Sylwmoto w kolekcjonerskim stanie z przebiegiem 8000 km. Zapraszam, dzwońcie, pytajcie. 500 134 533. Dzięki, pozdrawiam, cześć.